Proszę Państwa, dwudziesta czwarta godzina i nadszedł moment, od którym Dominika będzie już dorosłą, oficjalnie przez wszystkich potwierdzoną. W tym celu tradycja osiemnastki jest takie, że dostaje pasy. Pasy od... O cholera, od miasta. Zapraszam Dominikę i wszystkich tutaj chętnych, którzy chcą. Ej, słucha pan, jak tam córa się zachowywała, grzeczna była czy niegrzeczna?
Grzeczna była.
To będzie jaki pasek?
Mocny.
Mocny zawsze. Brawo, zapraszam wszystkich koleżanki, kolegów, państwa, ciocie, wujków, dziadków. Nie bój się, tak musisz jakoś państwo... Tak, trzymać. Nie bój się, bo będzie za mocno. Mama trzyma, tata leje.
Jak było dużo młodych chłopaków, to jak
Ostatnio na osiemnastce grałem u takiej dziewczyny, to dostała od taty samochód za dziesięć tysięcy.
O, nie mam tyle kasy.
No, ja wiem. Uwaga, poczekajcie, spytamy się naszej jubilatki, jak samopoczucie przed tym pasowaniem. Jak samopoczucie, jak myślisz, będzie fajnie czy nie?
Na razie jest fajnie.
No, tak.
Nie będzie fajnie.
Boisz się?
Nie.
Nie. Nie boi się.
To była grzeczna.
Grzeczna była.
Była grzeczna.
No dobra, by się chwali.
Dobra, panie Ryszardzie, poczekajcie, jak ja zrobię tutaj z tym pasem, żeby miał pamiątkę. Panie Wiesławie.
No właśnie.
Uwaga! Jest! Brawo! Grzeczna była i dostała symboliczne pasowanie na dorosłą. Uwaga, uwaga! Ciocia czy pani sołtys?
Boi się, boi się! Koleżanka.
Koleżanka, siostra. Uwaga!
To młodsza siostra.
Brawo! Dominika nie jest tak źle, zobacz, wszyscy cię bardzo lubią. Chrzestna! Jak Dominika była grzeczna, bo nas...
Była bardzo grzeczna. Ona jest za grzeczną, za mną, za mną.
Jaki będzie paseczek? Jaki pasek?
Oj, tak. Malutki.
Malutki taki, aby, aby. Uwaga, symbolicznie. O, brawo.
Ojciec, ojciec chrzestny.
To jak będzie?
O taki średni.
Dominika, nie bój się.
Żeby pamiętała.
Żeby pamiętała. Uwaga, Dominika, spojrzyj się na mnie. Ups! Spojrzyj się. Dominika. Nie bój się.
Dobrze jest.
Dobrze jest. Ciocia?
Ciocia, tak, pewnie, że tak. No, będzie mocniej.
Uwaga!
Jest, brawo.
Czułem, czułem tego wąska.
Ile już jest?
Wujek, wujek, wujek.
Słuchajcie, jeden musi być taki, żeby poczuła. Jeden musi być taki, żeby tradycja była.
A to musisz być ty?
Jest! O, poczuła. Brawo.
Ty się
To poczuła. Uwaga! Ciocia?
Kuzynka. Kuzynka.
Uwaga, poczekajcie, kamera tutaj. Sprawdzimy, czy dobrze. O! Uwaga! Jest! Brawo.
A kto liczy?
To nie trzeba liczyć. Każdy, każdy pobłogosławi ją na dorosłe życie. Takie błogosławieństwo. Mm, uwaga. Brawo. Wujek, tak? Kto teraz?
My już byli. A, Ola, uwaga. Koleżanki pani tam.
O, koleżanka to będzie teraz ostro. Ajajaj, jak była jako koleżanka?
Mówię, będzie bąbel, nie ma. A ostatni zrobię.
Zobaczymy. Uwaga. Poczekaj! Jest. Brawo. No nie szkodzi, takie lekkie.
Jacek Wal.
Teraz wujek Jacek.
Wujek Jacek, uwaga. Brawo. Wszystko? Czy jeszcze ktoś?
Ale bąka poczułem.
Dobra, wszystko już. Dominika, wszystko. Mama jeszcze. Na koniec. Mama.
A mama musi porządnie przylać.
Uwaga. Jest! Brawo. Dominika, kto ma kielicha dla niej postawić? Kielicha polejcie Dominice.
Polejka do mnie.
Polejcie kielicha. Dominika, żyjesz? Żyję. Odważna dziewczyna. Chodź tutaj.
Dobrze, że się skończyło, bo już mi spodnie spadały.
Chodź, chodź.
Ale byłby wstyd.
Dobra, dobra.
Chodź, Dominika, wypij oficjalnie. Wszyscy zaśpiewajmy dla naszej dzielnej dziewczyny. Chodź tutaj. Popatrz się tam, w to okienko. Jak było? Dałaś radę? Brawo dla niej. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. I od dzisiaj już możesz po godzinie dwudziestej drugiej przyjść do domu i mama nic nie powie.
Czyli nad ranem.
I tata. Brawo, pijemy. Zdrowie.
A tata będzie pod blokiem.
Bo ja się brzydzę alkoholem, pić nie mogę normalnie.
A to
Brawo.
od dziś może.